Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Gabryś na was w kolejnym odcinku z serii Rolnik z Połowy na moim kanale. I to jest najprawdopodobniej ostatni odcinek z tej serii, ale od, to powiem wam w późniejszej części odcinka. Na samym wstępie dajcie łapkę w górę, subskrypcję, subskrypcję, Boże, subskrypcję z dzwoneczkiem, jak ktoś tego nie robi, bo zachęcam cię do nagrywania dalszych treści. No i co no, my przechodzimy już do roboty. Mamy dzisiaj może i nie za dużo. Nie za dużo. Postanowiłem już przewinąć czas na żniwa, bo, bo myślę, nie ma, nie ma co robić, tak szczerze. Eee, dlatego postanowiłem już do żniw przewinąć czas, więc spoko. Będziemy kosić sobie ten kawałek tutaj. Nowy, no może nie nowy, ale pierwszy raz na kanale będzie koszony. Teraz tak, żeby na niego wyjechać, trzeba zrobić tak. Czekajcie, tu trzeba teraz zamknąć. Dobra. No i trochę mam do pogadania w tym odcinku, więc będzie wiadomo co mówić, co będę mówił. Ale zanim to, to trzeba zacząć robotę, bo nie ma co przedłużać, nie? Dobra, jedziemy. Jeszcze później sobie ciągnik podprowadzimy tutaj i najwyżej jak tu skończymy szybciej, no to pojedziemy sobie na tamten kawałek od razu. Ale raczej nie sądzę, że to skończymy, ponieważ chcę nagrać taki dosyć krótszy odcinek. E, tak myślałem tak około dziesięć do piętnastu minut maksymalnie. Czy to wyjdzie, nie wiem, bo chcę wiadomo też cokolwiek zrobić na tym odcinku. Więc to się widzowie ogarnie i ogólnie tak no. Mm, to już ostatecznie, ale podjąłem decyzję, która no dla niektórych spoko, a dla niektórych może być nie spoko, ci co lubili tą serię, no to niestety mają <laughs> problem. Bo niestety ją kończę. Mm, kończę ją ze względu głównie na wyświetlenia, które dosyć w ostatnim czasie spadły na kanale. Dlatego pomyślałem sobie, że po prostu nie podoba wam się ta seria, już byście chcieli zobaczyć coś innego na kanale, więc jak najbardziej zobaczycie już, nawet powiedziałbym, że w niedługim czasie, bo myślę, że już tak nawet i myślę, że za dwa dni. Ale chciałem, myślałem, żeby już nie nagrywać po prostu tej serii, ale postanowiłem, że jeden na przykład, słuchajcie, odcinek nagrać. Yy, tak po prostu, ostatni. Co no, nie, seria nie wyszła niestety, miało być spoko, miało być wszystko git, no trochę... No trochę jednak przegrane mam na tym save'ie. Nagrałem chyba z tej serii Z trzynaście odcinków i to jest czternasty, coś takiego? Coś tego typu. Ale no niestety no wyświetlenia zaważyły na to, że yy, chcę zmienić, bo w ostatnim czasie, przynajmniej na jednych z ostatnich filmów, moje wyświetlenia spadły do poniżej stówy. Teraz może już stówy mają, ale raczej są poniżej stówy. Jak ja to nagrywam, jeszcze jest poniżej stówy, tam dziewięćdziesiąt wyświetleń, co no jest dosyć małą liczbą. Yy, zważywszy na to, że kiedyś z tej serii miałem, wynosiłem ponad trzysta, w pierwszym odcinku jest ponad dwa tysiące, więc spoko. Więc niestety no było dobrze i się skończyło, niestety. Ale ja już ogólnie mam plan na następną serię na innej mapie i ogólnie też yy, yy, jeszcze wam powiem, że na to, że nie chcę tutaj nagrywać, zaważyła też mapa. Głównie ze względu na to, że no zaraz pełny zbiornik będzie, to wam pokażę jeden, na jednym przykładzie, dlaczego na przykład mapa zaważyła na to, że kończę. Ale spokojnie dopełnimy już ten zbiornik do pełna. Przejedziemy sześćdziesiąt, yy, przejedziemy jakimś ciągnikiem, nie sześćdziesiątką, nie, chyba raczej nie, ale czymś przejedziemy z przyczepami i wam pokażę coś. Dobra, cyk, cofniemy trochę. Tak, żeby się wywinąć tam. Dobra, czekajcie, weźmiemy jakiś ciągnik. Mm, otworzymy bramy, weźmiemy sobie Władzia. Bierzemy Władzia, bierzemy sobie przyczepę, mianowicie... Już nie chcę, weźmiemy sobie raczej tą. Ale się rozpędziłem, <laughs> widzowie, czekajcie. Yy, bierzemy sobie autosankę, tą dużą. Się, lepszy model D czterdzieści siedem, nie da się zapiąć tych, to nie będziemy wpinać kabli. No i jedziemy, nie? Na spokojnie. Trochę rowu zahaczymy, ale to jest taki rów, że można na spokojnie po nim przejechać. Dobra, i myk ogień. Jest tu klimacik, powiem wam szczerze, na tej mapie, no ale zaraz wam pokażę, o co chodzi, co już po części widzicie na przykład po tym zbożu. Więc zaraz wam zobacz, pokażę. O kurwa mać, czekajcie, przyhaczyłem ten <laughs> dachem. Dobra, nieważne, tego nie było, widzowie. Yy, idziemy sobie, słuchajcie, przykładowo na to pole, gdzie w poprzednim odcinku sadziłem ziemniaki, co już są w, te, w takim oto stanie. Niestety nie doczekają się wykopków.
Ale chodzi głównie o to, że rosną one w tą stronę. Jakby pod kątem, bo ziemniaki ogólnie rosną pod kątem prostym do jakby kierunków świata, nie? Tutaj dziewięćdziesiąt stopni to od razu jest automatycznie w drugą, nie? Czekajcie, to jest tu jedna strona i dziewięćdziesiąt stopni druga strona, nie? No i jest krzywo, jak widzieliście w poprzedni odcinek, no to widzieliście, jak te ziemniaki się sadziły, czyli no, że tak dziwnie jakoś. Że ta tekstura się nie układała i no nie idzie na tej mapie zrobić sobie innych akcji niż żniwa albo jakieś prace typowo w polu, takie standardowe. Dlatego to też zaważyło trochę. No i co? Niedługo też powrócą vlogi na kanał. Bo z tego, co mi się kojarzy, jest duża już przerwa na kanale od vlogów, bo myślę, ostatni vlog chyba był, z tego co pamiętam, z miesiąc, dwa, dwa miesiące temu. Mamy pierwszego lutego, wy to widzicie chyba też pierwszego, tak mi się wydaje. To myślę, że na pewno ponad miesiąc, myślę, że około dwóch, dwóch miesięcy będzie przerwa od vlogów, ale to głównie spowodowane, spowodowane jest tym, że e, nie ma co nagrywać w zimę. Jakby było co, to wiadomo, żebym wam nagrywał. Czemu się... O, podnoście header, coś mi się nie chciał podnieść. E, wiadomo, teraz będą vlogi, bo już się zbliża wiosna, będzie już coraz więcej prac, więc jak najbardziej zobaczycie coś już, myślę, że nawet w niedługim czasie. Myślę, że nawet może być to około nawet ty tygodnia, dwóch, to już coś zobaczycie na pewno na kanale, więc e, dajcie łapkę w górę oczywiście. I subika. Bo zachęca mnie to. No, no przecież. <laughs> Dobra, cyk. Mm, dobra, jeszcze muszę wam powiedzieć o tej nowej serii właśnie. Jak to będzie, co i jak. Czekajcie, tylko luknę sobie, jaki mamy czas. Mamy osiem minut. Na spokojnie, jeszcze akurat zdążę coś powiedzieć. E, słuchajcie, e, nowa seria, która będzie już z, nawet i z dwa albo trzy dni na kanale, będzie na ciut większych maszynkach, bo postanowiłem, że nie będę z powrotem na takie małe maszynki się przenosił, tylko weźmiemy sobie czymś większym pojeździmy, typu, może nie będzie to bardzo duże gospo, ale myślę, że trochę na pewno większe niż tutaj. Zrobimy jakby taką kontynuację, tylko że z inną nazwą i z inną, z innymi maszynami trochę. I dam, dam sobie taki może ciągnik z dziewięćdziesiąt osiemdziesiąt koni, taki największy. I na pewno będzie spoko, na pewno byście chcieli, znaczy nie wiem, czy byście chcieli, ale moim zdaniem byście chcieli zobaczyć e, ciut większe maszynki niż takie typu takie malutkie dosłownie.
Akurat jak widzicie skosiłem to pole w dziesięć minut. Prawie zaraz będzie, więc akurat dziesięć minut wyjdzie. Yy. I ogólnie jeszcze tak, możecie napisać w komentarzach widzowie, czy byście chcie-, jakie byście chcieli na przykład zobaczyć maszynki, bo ja już mam gospo, wszystko wymyślone, wystarczy tylko wybudować i kup-, kupować maszyny. Tylko że na maszynki nie mam ogólnie pomysłu, więc oczywiście możecie podsyłać jakieś pomysły w komentarzach oczywiście. Ja na pewno będę czytał komentarze, ja zawsze czytam na bieżąco wszystko, więc możecie pisać, ja na pewno coś zobaczę i może wezmę pod uwagę coś i wezmę, ale już e, wiem na pewno jaki musi być ciągnik na tym gospodarstwie, ale e, tylko na razie jeden. Nie chcę też, żeby się powtarzały, więc nie piszcie mi typu to, co mia-, miałem tutaj, czyli na przykład Władek. Dobra, cyk, wysypujemy. Z tego pola usypało już, m-, pa-, zobaczymy ile. Hmm. To duży zbiornik ma to Vistula. Tu dużo było w ogóle, na nie patrzyłem. sześćdziesiąt pięć procent, dobra, wiecie co? Zamykamy rurę. Gasimy Vistulę i zjedziemy sobie na gospo. Z jedynki ruszymy, może damy radę. Dawaj ogień. So, Władek jeszcze chyba w przyczepach nie był. Chyba sześćdziesiątka była w poprzednim sezonie. Tak mi się wydaje. Czy trzy-, czy trzydziestka? Teraz też nie mam pojęcia, tak szczerze widzowie. Dobra, zjeżdżamy, tylko jakby tu wjechać. Bardzo z rozpędu, żeby podjechał pod... Z powrotem. Dobra, cyk. Cyk. No i dobra, jedziemy sobie tutaj na... na przód. Gasimy sobie widzowie, no i co no. Krótszy nagrałem odcinek. Ee, na ten film to będzie wszystko. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję, bo jak mówiłem wcześniej, zachęcam mnie do nagrywania dalszych odcinków. No i widzimy się już za dwa albo trzy dni na, na kanale. Na razie, cześć!